Ostatni rok był chory. Tyle rzeczy, które się wydarzyły. Wciąż nie mogę w to wszystko uwierzyć. Teraz Alicja okazała się czerwonym płaszczem. Julek wyruszył na samotną podróż. Ja z Aleksem trochę lepiej się już dogadujemy. Mariola prowadzi swój dom nocy. Lolita zajmuje się dziećmi i swoją nową przyjaciółką Glorią. A ja? A ja co nocy mam koszmary. Kiedy nie śnią mi się demony, które mnie gwałcą i Lemi, to śni mi się ktoś, kto powinien tutaj z nami być. James. James Szpik. Zamordowany i pogrzebany. A jego dusza uwięziona w świecie demonów. Nie mogę o tym zapomnieć. Nie mogę o nim zapomnieć. Czuję, że muszę coś z tym zrobić, ale wciąż nie wiem co. Jak mogę mu pomóc się stamtąd uwolnić spod władzy Walaka? Nie mam pojęcia. Koszmary prześladują mnie co noc. Koszmary. Nocne mary. Mama? Tata? Margaryna?
Ali. Alistair. Alistair, pomóż mi. Alistair. Ali. Alistair. James! James, gdzie jesteś? O matko. O nie! Co się dzieje? Czemu ja tutaj jestem? Czy to wciąż koszmar, czy to rzeczywistość? Boże. To mi tylko daje do myślenia, że niektórzy ludzie chcą śmierci i chcą mieć wszystko za sobą. Ale nawet, nawet po śmierci nie jesteśmy bezpieczni. Są złe duchy, złe energie i złe moce, które chcą tylko zawładnąć naszą duszą. To właśnie spotkało Jamesa. Dlaczego czuję się za to winny?